Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie, jak czytasz? On odrzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce, zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydlę, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Moi drodzy, dzisiaj gromadzimy się na Eucharystii, gromadzimy się w świątyni i właściwie stawiamy to samo pytanie ciągle Jezusowi. Jezu, Panie, Nauczycielu, co ja mam czynić, żeby osiągnąć życie wieczne? Mieć pokój w sercu, mieć relację z Ojcem Niebieskim, poznać, kim jest mój Ojciec w niebie, bo tak mało Go jeszcze znam. I wreszcie, żeby być z Nim na wieki, na zawsze, oglądać Go twarzą w twarz, mieć tą radość, to szczęście widzenia Boga.
Stawiamy to pytanie dzisiaj Jezusowi, tu w świątyni. Jezus nam pięknie odpowiada: czyń miłosierdzie, tak jak ten Samarytanin, czyń miłosierdzie, bądź miłosierny dla siebie i dla innych. Aby osiągnąć życie wieczne, czyń miłosierdzie. Ale moi drodzy, od początku. Na początku Jezus odpowiada na to pytanie. Właściwie to pytanie powinniśmy stawiać Jezusowi każdego dnia. Nie można przestać stawiać: Jezu, powiedz mi, co mam czynić, jak mam żyć. To życie się zmienia. Nasze życie jest zupełnie inne niż naszych rodziców, dziadków. Świat się zmienia. Wydarzenia stają się coraz bardziej niepokojące, coraz więcej tych wydarzeń takich ogólnoświatowych, trudnych, które do nas docierają, które sami przeżywamy. Żyjemy w napięciu, w emocjach, w niepokoju. Ktoś pracuje, musi dużo pracować, jest zmęczony. Między ludźmi jest dużo też emocji, czasami agresji. To życie się zmienia. W takich sytuacjach, w takich warunkach, Jezu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne, aby wejść w relację w Tobą, aby Ciebie odnaleźć, aby trwać w pokoju, w miłości. I dzisiaj, moi drodzy, w świecie jest wielu nauczycieli duchowych, w cudzysłowie, mesjaszy, którzy dają odpowiedzi na to pytanie. Mówią, to czyń, będziesz zbawiony, zbawiona. Poznaj gdzieś religię wschodu, poznaj jakieś inne rzeczy. Niektórzy udają się do wróżki. Jest mnóstwo dzisiaj takich nauczycieli w cudzysłowie, którzy dobrze niby radzą, niby. Często wchodzi nauka New Age dzisiaj i wielu ludzi za tym idzie. Dzisiaj mamy czas wakacji też. Bardzo są aktywne sekty również. Chcą zagarnąć do siebie dzieci, młodzież. Właśnie to pytanie, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? I kochani, my jesteśmy tu, aby słuchać Jezusa. Co mówi Jezus? I zobaczmy, Jezus nie daje nam takiej łatwej odpowiedzi, prostej. Takiego, nie mówi tak nam, że wszystko jest dobre, wszystko możesz zaakceptować, prawda? I wszystko będzie dobrze, żyj spokój. Nie sprzeciwiaj się nikomu, niczemu i właściwie będziesz mieć spokój. Tak na wszystko się zgadzaj i mów, że wszystko jest dobre. Tak niektórzy proponują.
No ale to nie jest Jezus Chrystus. Kochani, Jezus nam kieruje nas do prawa Bożego, do przykazań. Jezus mówi, co jest napisane w prawie, jak czytasz. Czy Jezus nas odwołuje do prawa Bożego, które zostało dane przez Boga dla ludzi, przez Mojżesza, innych apostołów, proroków. Prawo Boże. To Bóg daje prawo człowiekowi, to Bóg mówi, co jest dobre, a co złe. To czyń, tamtego nie czyń. I człowiek powinien to prawo przyjąć, słuchać, co mówi Bóg, poznawać to prawo i starać się według niego żyć. I wtedy osiąga pokój, zbawienie, radość serca. Człowiek nie powinien tego prawa zmieniać, zniekształcać, dostosowywać do siebie, bo tak mi się wydaje, tak będzie mi wygodniej, przyjemniej. Prawo Boże jest dane dla człowieka przez Boga. Bóg z miłości dał nam to prawo, żeby nas chronić od złego. I kochani, widzimy dzisiaj w świecie, jeżeli to prawo jest odrzucane, a tak się dzieje przez ludzi, przez narody całe, to widzimy, ile tragedii to niesie, jakie to nieszczęście niesie dla całego świata. Odrzucanie Boga, odrzucanie prawa Bożego. Kochani, Jezus nas kieruje do prawa Bożego. Co jest napisane w prawie? I prawo Boże co nam mówi? Mówi nam o konieczności szukania Boga, słuchania, co mówi Bóg. Szema Izrael, słuchaj Izraelu, co mówi Bóg. Słuchaj, czy w naszych domach słuchamy Boga, otwieramy Pismo Święte. To jest takie proste. Otworzyć, przeczytać, czy dzieci, wnuki słuchają w domu, co czytają babcia, rodzice, czy słuchają Słowa Bożego. Szema Izrael to jest prawo Boże podstawowe. I w tym prawie też czytamy obowiązek modlitwy. Trwaj w modlitwie, składaj ofiarę Bogu, kłaniaj się przed Bogiem, czyli szukaj relacji z Nim, trwaj w modlitwie. O tym ciągle przypomina Maryja w wielu miejscach. Odmawiajcie różaniec. To jest też jakby prawo Boże. Oczywiście z dekalog są przykazania, ale Boga będziesz czcił, uwielbiał, poznawał Go w modlitwie w Słowie Bożym. To jest prawo Boże. Ale kochani, prawo Boże to również Bóg szanuje z miłością, szanuje każdego z nas. I mówi też, masz odpoczywać. Dzień święty święcić chociażby. Masz odpoczywać. I oczywiście to jest no, w tygodniu jest niedziela, ale też w przeciągu roku jest czas odpoczynku, czas pracy, czas odpoczynku, czas urlopu. I to też powinniśmy czynić, żeby odpocząć. Dzisiaj jesteśmy bardzo zestresowani, z pośpiechem żyjemy. Potrzebny jest on odpoczynek.
Można wyjechać gdzieś do lasu, gdzieś nad jezioro, takie miejsce spokojne, żeby doświadczyć ciszy. Bóg przychodzi w ciszy, w pokoju. I w pięknie przyrody również Bóg się objawia. To oczywiście nie wyklucza sakramentów, modlitwy, ale tam też Jezus też tak czynił. Szedł nad jezioro, na pustynię, żeby odpocząć. Umysł człowieka potrzebuje ciszy, spokoju, żeby mógł wejść bardziej w skupienie, żeby mógł się w ogóle modlić. Jak ciągle jesteśmy zabiegani, już nie jesteśmy w stanie nawet się dobrze modlić. Nie jesteśmy w stanie słuchać, co mówi Bóg. Nie słyszymy Boga w tym ciągłym pośpiechu, w ciągłym tym zajęciu wieloma sprawami. Dlatego Jezus też mówi, idź, odpocznij nieco, odpocznij. Odpocznij przy moim sercu, odpocznij przy niepokalanym sercu Maryi. Dzisiaj może część ludzi mówi, tak, ja wierzę, bo ja wiem, tak, że Bóg jest. Wiem, że Bóg tak mówi, tak mówi. Kochani, ale święty Paweł pisze, zły duch szatan też wie, że Bóg jest. Wierzy, że Bóg jest i drży, i się boi. Wiara z, z uczynkami, z miłością. Co innego wierzyć, wiedzieć, że Bóg jest, a co innego przytulić się do serca Jezusa, jak święty Jan w czasie ostatniej wieczerzy. Co innego przytulić się do serca Maryi. Co innego wiedzieć, że mam matkę, tak? Gdzieś tam jest. A co innego przyjść, przytulić mamę. Mamo, kocham cię. Tak? A mama pogłaszcze dłonią dziecko i dziecko jest spokojniejsze. Co innego, tak? Przytulić się do serca Maryi, odpocząć w sercu Maryi. Tam jest pokój i bezpieczeństwo. I kochani, prawo, o którym mówi Jezus, o którym tu mówię, to prowadzić powinno nas i prowadzi do miłości. Do miłości. Chrześcijanin dojrzewa, jak kocha, jak miłuje. Dojrzałość w miłości. Prawo nas prowadzi do miłości Boga, do miłości drugiego człowieka, do miłosierdzia. I o tym mówi to Ewangelia. Co czytasz, co jest napisane w prawie. I ten uczony w piśmie cytuje: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą mocą, całym umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Jezus mówi: dobrze powiedziałeś, to czyń, a będziesz żył, będziesz miał życie wieczne. Wejdziesz w relację z Bogiem, to czyń. Rozwijaj miłość w sercu. Miłość opartą na realizacji prawa Bożego. Ale ten uczony w piśmie jeszcze mówi tak, ale kto jest moim bliźnim? Kochani, dlaczego? Bo Izraelici tak nauczali, że twoim bliźnim to jest ten, który jest z twojej religii, z twojego narodu, z twojej wiary, a inni to tak można ich odsunąć. Jezus to zmienia, to patrzenie. Jezus, odpowiadając na to, kto jest moim bliźnim, pokazuje tu sytuację, że pewien człowiek Izraelita szedł z Jeruzalem do, do drugiego miasta, do, do Jerycha. I został pobity. I był w rowie pobity, poraniony. I szedł tą drogą kapłan, czyli człowiek z jego narodu, z jego religii. Minął go obojętnie. Nie realizował miłosierdzia Bożego. Gdzieś tam może szybko się spieszył do świątyni. Musiał odprawiać nabożeństwo. Minął go. Drugi człowiek też go minął, Lewita. I dopiero Samarytanin, kochani, co znaczy Samarytanin? Izraelici nie żyli w przyjaźni z Samarytanami. Nie akceptowali ich. Żyli w nieprzyjaźni. Tak ich traktowali. Ten Samarytanin, tak wrogo traktowany przez Izraelitów, to on zobaczył tego człowieka, zatrzymał się. Zabierz go do, spo, go do spody, tam, żeby go opatrzono mu rany. I jeszcze zapłacił za jego pobyt. Okazał miłosierdzie, zainteresował się tym człowiekiem. Jezus odpowiada, kto jest moim bliźnim? Zobacz, człowiek innego wiary, innego koloru skóry. Człowiek, każdy człowiek, którego spotykasz na swojej drodze życia, to jest twój bliźni. Zobacz, co możesz zrobić, żeby mu pomóc. Jak okazać miłosierdzie, jeżeli możesz. Okazuj miłosierdzie. Ale mówię, żeby to miłosierdzie, to miłość przy... okazywać, to sami powinniśmy przyjąć najpierw. Sami powinniśmy być miłosierni dla siebie, przyjąć miłość od Boga, mieć taką równowagę duchową, psychiczną, tą relację z Bogiem. Wtedy te relacje z bliźnimi też się, kochani, nasze poprawiają. Też się zmieniają, bo to wszystko z serca płynie. Albo złość, albo jakieś zacietrzewienie, albo miłość, pokój, to z serca płynie. To jest kwestia naszego serca. I tu potrzeba właśnie obecności Jezusa Maryi. Niech Maryja nam w tym dopomoże, Matka Jezusa, właśnie trwać w pokoju, abyśmy byli pokorni, łagodni, czyniący miłosierdzie na wzór Jezusa Chrystusa. Amen.